Drogi Raczku, droga Raczko, widzisz przed sobą w tym tygodniu wyjątkowo dwie karty na ten tydzień, bo robimy sobie czytanie pomiędzy 16 a 19, czyli od wtorku do piątku. I umownie pierwsza część tygodnia to lewa karta, a końcówka, czyli czwartek, piątek to prawa. No i niestety ta lewa karta tak mi się zgrała z kolorem spodeczka, na którym stoi świeca. No, może jakiś stresik Cię dopadł, bo dziewiątka mieczy to jest taka karta nieprzespanych nocy, może nawet koszmarów sennych, te zakrwawione miecze, które wiszą tak metaforycznie nad tym młodzieńcem. No to może być taka alegoria jakichś wewnętrznych lęków i ja jakoś tak myślę, że może martwisz się o pieniądze. Ostatnio bardziej, no takie mamy czasy, a nie inne, może trudniejsze, może kiedyś będą lepsze, miejmy taką nadzieję. Może martwisz się właśnie o zapewnienie bytu materialnego swojej rodzinie. I na tej karcie ten młodzieniec leży, ale za chwilę wstanie, zerwie się właściwie z takiego ciężkiego półsnu. No i na pocieszenie mogę Ci powiedzieć, drogi Raczku, droga Raczko, że dziewiątka mieczy oznacza, że w tym cyklu jeszcze musisz sobie przepracować. Dojdziesz do dziesiątki mieczy, kiedy będzie najtrudniej, a potem już, jak to mówią, z górki. Tylko karty nie mówią, czy pomiędzy dziewiątką a dziesiątką mieczy będzie godzina, czy tydzień, czy miesiąc, także tutaj nic więcej nie wiemy. No a karta prawa, siódemka buław, pokazuje nam młodzieńca, który albo się modli, albo medytuje. Modlitwa też jest dla niektórych ludzi formą medytacji, czy nie wiem, powtarzanie koronek na przykład różańca. Czy też potrzebuje się skupić, wyciszyć przed jakąś walką, bitwą, wojną. Jest to jakiś wojownik zapewne. No i to się składa jedno z drugim, czyli pomartwisz się, pomartwisz, a może po prostu coś wymyślisz. Bo wiecie, nic się nie dzieje samo. Czasami coś do nas w życiu przychodzi, czasami coś przyciągamy, ale no, są rzeczy, na które mamy wpływ i musimy szukać takich stref wpływu i tam, gdzie można, to spróbować poszukać po prostu rozwiązania, bo no, z nieba samo nie spadnie pewnie. Drogi Raczku, życzę Ci bardzo spokojnego tygodnia i do usłyszenia.